Ja nazywam się Zuzanna Cichocka, jestem architektem z zamiłowania, z wykształcenia i z zawodu i stworzyłam ten kanał po to, żeby podzielić się z Wami moją wiedzą w tym temacie. Więc jeżeli jesteście ciekawi tematów o architekturze, o architekturze wnętrz, generalnie o projektowaniu, to serdecznie do mnie zapraszam. Nie zapomnijcie o subskrypcji, jeżeli film Wam się spodoba, to kciuki w górę. A teraz zapraszam na taki trochę filozoficzny film. Bardziej o tym, po co projektować, niż jak projektować. A taki właśnie jest tytuł tego filmu, po co w ogóle projektować. Wiecie, zainspirowało mnie do tego to, co jest pisane w komentarzach, nie tylko na YouTubie, ale też na TikToku czy na Facebooku, ale głównie ostatnio na TikToku. Widzę swoisty, no nazwijmy to wprost, hejt dotyczący architektów. Myślę, że nie tylko mnie, ale generalnie architektów. No i tak zaczęłam się zastanawiać, co zrobić, żeby pokazać, jak ważne jest projektowanie i że to nie jest tylko czysty marketing sprzedażowo, marketing dotyczący mebli, marketing dotyczący oświetlenia i marketing dotyczący generalnie wnętrz, tylko że naprawdę jest to bardzo ważny temat sam w sobie, projektowanie. No i rozmyślając, jak Wam pokazać to projektowanie i wytłumaczyć, jak ważne w naszych życiach jest, tudzież może nie, zobaczycie pod koniec filmu, to wymyśliłam właśnie taki film, po co projektować. I serdecznie na niego zapraszam, ponieważ myślę, że otworzy Wam głowy, jeżeli chodzi o projektowanie i pokażę, o co tak naprawdę w tym projektowaniu chodzi. Po co projektować? Ja znalazłam kilka takich najważniejszych powodów i zacznę może od tego, który jest chyba najmniej oczywisty, a w mojej perspektywie i w moim projektowaniu właściwie najważniejszy. I to jest aspekt zdrowotny. Teraz pewnie się zastanawiacie, o co chodzi ze zdrowiem. Przecież co za różnica, czy będziemy mieć fioletowy kolor ścian, czy różowy kolor ścian, czy zieloną kanapę, czy różową kanapę, czy białą kanapę. No jest różnica, o kolorach to już mówiłam, ale generalnie to my jako ludzie podświadomie wiemy, że coś jest nie tak. I czasami mówimy, że już się do czegoś przyzwyczailiśmy i Okazuje się, że wcale tak nie jest. Cały czas nasza podświadomość wysyła do nas negatywne sygnały. Posłuchajcie, jeżeli jest sytuacja, że na przykład macie szafeczkę w przedpokoju, w którą uderzacie się cały czas, jak wchodzicie do mieszkania. Regularnie uderzacie się o tą jedną szafeczkę. I mówicie, tyle lat, już się przyzwyczailiśmy, nam to nic nie przeszkadza, albo mi to nic nie przeszkadza. To za każdym razem, kiedy przechodząc obok tej szafeczki, uderzycie się, wasza podświadomość wysyła wam sygnał. I co? Ty przez tyle lat nie mogłeś tego zmienić. Przez tyle lat nie radzisz sobie w życiu, żeby nawet jedną szafeczkę przestawić. Przez tyle lat nie możesz nic z tym zrobić. Zobacz, nie jesteś wart nawet tego, żeby przestawić sobie szafeczkę w domu. Ja nie mówię, że dokładnie wasza podświadomość wysyła to, bo pewnie każdy ma indywidualne podejście i musiałby to psycholog albo terapeuta, albo psychiatra wręcz zastanowić się nad tym, co wasza podświadomość do was mówi. Ja tylko mówię przykład tego, co ta podświadomość może mówić. I ta podświadomość na przykład mówi wam to za każdym razem, kiedy uderzacie się w tą szafeczkę i trwa to 10 lat na przykład. Albo kilka lat nawet, to za każdym razem, kiedy się uderzacie, a powiedzmy jest to 5 razy dziennie, to 5 razy dziennie to słyszycie. Później pytam się moich znajomych lekarzy, ile osób do nich przychodzi z objawami somatycznymi w dzisiejszych czasach, czyli objawami takimi pochodzącymi z psychologii, tak, z podświadomości właśnie, i jest pełno takich osób. Nie mówię, że wszystkie uderzają się w tą szafeczkę w przedpokoju, ale zrozumcie to, że to, gdzie mieszkacie, tym, czym się otaczacie, czy kolorem, czy kształtem, czy funkcją, to na was cały czas wpływa i wpływa na waszą podświadomość. Więc nie tylko objawy somatyczne mogą pochodzić z złego mieszkania, złego otaczania się kolorami, kształtami, złego funkcjonowania w przestrzeni. Może też to wpływać na wasze na przykład poczucie wartości. Cały czas na przykład obiecujecie sobie, a w końcu naprawię tą klamkę, w końcu to zrobię, w końcu będzie naprawione. I za każdym razem, kiedy nie jest, wasza podświadomość wysyła wam sygnał, no i co? Nie jesteś, jesteś nieudacznikiem, nie potrafisz naprawić nawet klamki. 20 lat, no może przesadzam, 2 lata ta klamka już nie jest nareperowana. My możemy na zewnątrz świecić, świetnie się ubierać, świetnie wyglądać, ale nasza podświadomość cały czas pracuje przeciwko nam. Właśnie po to projektujemy. To jest to, co ja w projektowaniu najbardziej lubię. To, że możemy przestrzenią zmieniać świadomość, zmieniać siebie, poczuć się lepiej, bardziej wartościowo, poczuć się bardziej energetycznie. Wszystko, co potrzebujecie, jest wokół was.
I właśnie po to trzeba czasami usiąść dłużej, zastanowić się, jak ty funkcjonujesz, co tobie jest potrzebne w tej przestrzeni i zaprojektować ją w taki sposób, żeby wszystko działało na twoją korzyść, a nie mówiło do ciebie, że jesteś nieudacznikiem, bo przez 2 lata nie poprawiłeś tej klamki. W serii tych historii, o których wam mówię, ja przez lata obserwowałam moich klientów i bardzo lubię przychodzić do mieszkań i widzieć, jak klienci się zmieniają, jak dobrze się czują w tej przestrzeni. Taka historia, którą najbardziej lubię i ją często opowiadam i się wzruszam wręcz przy opowiadaniu tej historii, to jest historia małżeństwa, do którego przyszłam. Mieli takie małe mieszkanie, naprawdę to jest około 30 metrów kwadratowych. I jak przyszłam, to aż się przestraszyłam, bo klient był zdenerwowany na moją klientkę, bo w ogóle ja przyszłam, że w ogóle co ona by chciała, dlaczego, po co tego architekta ściąga i w ogóle po co cała ta heca. Mieszkanie kompletnie, kompletnie niefunkcjonalne. Ja nawet ledwie przeszłam, jak wchodziłam do środka, żeby zrobić pomiar, naprawdę się nagimnastykowaliśmy. I martwiłam się, no, że to w ogóle nie wyjdzie, tak? Że klient namówi w końcu klientkę, żeby nie robiła tego remontu, że to nie zadziała, że się nie dogadamy, ale mówię, dobra, jest wyzwanie, podejmuję, robię. I to jest jeden z projektów, dzięki którym zrozumiałam w ogóle, jaki świetny jest mój zawód. I to jest projekt, który odzwierciedla wszystko, co ja myślę na temat przestrzeni, na temat wnętrz, na temat tego, jak przestrzeń oddziałuje na człowieka. Naprawdę. Trochę się wzruszyłam, musiałam na chwilę przerwać, trochę się wzruszyłam, bo ci klienci zrobili ten remont. I nie byłam u nich przez tam 1,5 roku w czasie tego remontu. Generalnie remont trudny, bo mieszkanie z rynku wtórnego, jeszcze w wielkiej płycie rozsypywało się, naprawdę ciężka historia. Ale wszystko zostało zrobione dokładnie tak, jak zaprojektowaliśmy. I przyszłam po pewnym czasie do klientów, żeby zobaczyć, żeby zrobić zdjęcia, żeby zapytać się, jak im się w tej przestrzeni żyje. I posłuchajcie, pukam do tego mieszkania i otwiera mi mężczyzna. Nie poznaję mężczyzny, więc mówię, no pomyliłam się, prawda? I tutaj nie myślcie sobie, nie rozwiedli się, to nie był inny mężczyzna. Ten sam mężczyzna, którego znałam, tak się zmienił, że ja go nie poznałam. Autentycznie nie poznałam faceta, bo już zobaczyłam przez ramię, że jest w środku mieszkania jego żona, poznałam mieszkanie, mówię, wchodzę, ale byłam w szoku. I oni mi mówią, siadamy przy stole, mówią mi, że Mówią mi, że ja im uratowałam małżeństwo. Bo oni tak źle się już w tej przestrzeni czuli, że nie chcieli już z sobą żyć. I wiecie, to jest... To się wytnie, co? Wiecie, to jest najpiękniejsze w projektowaniu i w moim zawodzie, że ktoś mi coś takiego powiedział. Bo ja faktycznie zobaczyłam, jak oni się zmienili. Jak z powrotem weszli z powrotem do swoich pasji, powrócili, mieli swoją przestrzeń mimo tych 30 metrów, każdy z nich tam miał swoją przestrzeń. I jak do nich energia wróciła, jak do nich życie wróciło. I to jest właśnie odpowiedź na pytanie, po co projektować. Kolejna odpowiedź na to, po co projektować, to takie trochę pytanie do Was. Czy lubicie jeździć do brzydkich przestrzeni? Czy lubicie jeździć do miast, które nie są atrakcyjne? Czy lubicie chodzić do kawiarni, które nie są atrakcyjne, a są wręcz nieestetyczne? Czy lubicie przebywać w przestrzeni, która nie jest dobrze zaprojektowana, nie jest w ładnych kolorach, źle dla was oddziałuje? Nie wiem, czy lubicie przebywać w piwnicy? Czy lubicie przebywać w przestrzeni, która jest zaśmiecona? Ja podejrzewam, że odpowiecie na większość tych pytań nie, że nie lubicie tego. No, nie wiem, kto to lubi, bo generalnie człowiek woli przebywać w przestrzeni, która mu sprzyja, która jest estetyczna. Nawet większość w tej chwili restauracji remontuje się, albo jak powstają, to powstają takie, żeby były ekstremalnie, ekstremalnie atrakcyjne. W ostatniej restauracji, którą ja projektowałam, nawet robiliśmy insta ścianę, czyli <laughs> ścianę, na której można robić sobie zdjęcia i później wrzucać je na Instagrama. Pewnie też tagując tą restaurację. Więc chcemy przebywać w pięknych przestrzeniach.
Jak jedziemy do miast, to zazwyczaj do miast, które są piękne, bo chcemy coś zwiedzić. Chcemy zobaczyć na przykład budynki zaprojektowane przez Gaudiego. Jedziemy do Barcelony. Chcemy zobaczyć piękno Rzymu. Zwiedzamy i oglądamy wszystkie kościoły, które tam są, wszystkie zabytki, które możemy zobaczyć, które jest niezliczona ilość. Chcemy pojechać w piękne miejsce, jedziemy w Polsce na przykład na Podlasie, które jest przecudowne, albo nad morze, albo pojedziemy na przykład w góry. Jak już jesteśmy w górach, to zobaczcie, co stało się ostatnio w Zakopanem. Zakopanem, które było przecudownym miastem, które ma swoją architekturę, ma piękne położenie. Ostatnio tam przyjechałam i mnie coś ruszyło. Naprawdę mnie coś ruszyło, a wręcz wzruszyło to, że zostało to miasto po prostu zniszczone reklamami, komercją. Gdzie się podziały ta wspaniała architektura, która tam była. Pobudowana nowa architektura kompletnie nie mająca sensu ni składu, aż nie chce się tam jeździć. No i właśnie po to się projektuje, żeby ta estetyka wpływała na nas pozytywnie, żeby zachować pewną historię miejsc, żeby ją ochronić tak naprawdę dla następnych pokoleń, bo ja nie wiem, co w Zakopanem następne pokolenia będą oglądać, chyba że ktoś uratuje Zakopane. Ratujcie Zakopane! Projekty mają oddziaływanie estetyczne i mają człowiekowi poprawiać tak naprawdę nastrój. Projektując, człowiek otacza się pewną formą sztuki i ta sztuka człowiekowi w mieście jest bardzo potrzebna. Natura naturą, natura po prostu jest wspaniałym architektem, ale w mieście, jak jesteśmy, przebywamy w pewnej strukturze zaprojektowanej, to chcielibyśmy też, żeby ta struktura wpływała na nas pozytywnie. Czyli projektujemy dla doznań estetycznych, dla doznań artystycznych i dlatego, żeby one wpływały na nas jak katarzis. Kolejna rzecz, która mi przyszła do głowy w odpowiedzi, po co ci architekci i co oni w ogóle robią, ale w kontekście oczywiście po co projektować, to taka sprawa dotycząca budżetu. Jeżeli nie mamy projektu, jeżeli nie mamy konceptu, to też nie wiemy, ile zapłacimy za remont na przykład mieszkania. Ja mówię teraz o mieszkaniu, ale wyobraźcie sobie, że mamy wieżowiec I że próbujemy obliczyć, jaki będzie koszt wykonania tego wieżowca bez żadnego projektu. Bez nawet fragmentu tego projektu. Albo chcemy, bo przecież projektuje się też na przykład drogi, chcemy sprawdzić, ile będzie kosztowała realizacja danej drogi. Bez projektu tego nie zrobimy. Jeżeli mamy projekt, możemy po pierwsze sprawdzić cenę i zrobić budżetowanie i zrobić to bardzo precyzyjnie, a po drugie możemy, patrząc na ten projekt, próbować szukać zamienników na przykład, żeby zbudżetować ten projekt. Bardzo ważna sprawa w dzisiejszych czasach. Nie wyobrażam sobie sytuacji, w której nie mogłabym w jakiś sposób zbudżetować projektu, ale jak ja robię jakikolwiek remont w swoim domu, nawet małej przestrzeni, zawsze robię projekt i zawsze go budżetuję. Przecież chcę wiedzieć, kogo mam zatrudnić, za ile, co ma zrobić i jeszcze do tego, ile mam wydać na materiały. Przecież nie znając tej kwoty, ja zaczynam tonąć, ja mogę porwać się na coś, na co mi w ogóle nie stać. Czasami zauważyłam, że niektórzy klienci, z którymi rozmawiam, nie chcą w ogóle słuchać o budżecie. Nie, nie będą słuchać o budżecie. W ogóle nie chcą rozmawiać o budżecie. Ja wtedy bardzo spokojnie rozmawiam o tym, jak wygląda budżet i że ten budżet trzeba znać, bo ja rozumiem, że czasami może przerażać człowieka w dzisiejszych czasach te wielkie budżety, które się tworzą z naprawdę niewielkich czasami mieszkań. I ja rozumiem lęki i rozumiem to, że czasami można odrzucać to, jak to w ogóle, ile to będzie kosztowało. Ale posłuchajcie, to jest bardzo, bardzo ważne, żeby to zbudżetować i właśnie projekt pozwala nam określić te koszty i pozwala nam określić to, czy tak faktycznie na to, co byśmy chcieli nas stać, czy może powinniśmy jakoś spróbować to zbudżetować. Czyli stajemy w realnych warunkach, w realnych cenach, w realnym projekcie i możemy to stwierdzić i potem zrealizować albo nie. Moim zdaniem bardzo ważna rzecz, bo projekty, które są na kartce, to są tylko projekty. Projekty, które nadają się do realizacji, zaczynają materializować nasze marzenia, materializować to, co byśmy chcieli i to jest faktyczna, realna wartość. Myślę, że takich argumentów dotyczących projektowania jest sporo. Ja znalazłam jeszcze jeden taki ważny, którym chciałam się z Wami podzielić. Mianowicie funkcja. Po co projektować, żeby funkcja się zgadzała? I o co chodzi z tą funkcją? Ja powiem Wam na podstawie mieszkania, bo tak mi jest najprościej. Mianowicie im mniejsze mieszkanie, tym trudniej znaleźć miejsce na wszystko. Ale to nie jest tak, że jak mamy małe mieszkanie, to nie chcemy mieć w nim na przykład pralki.
To nie jest tak, że w małym mieszkaniu nie będziemy mieć łazienki. Musimy <laughs> mieć to wszystko w małym mieszkaniu, ale też w dużym fajnie by było wszystko mieć. Możemy ewentualnie w dużym mieć po prostu dodatkowe funkcje, ale podstawowe funkcje zawsze są do mieszkania. I teraz nie analizując tych wszystkich rzeczy, czyli nie mając przestrzeni do tego, żeby zanalizować nasze potrzeby, nie jesteśmy w stanie stworzyć funkcji w mieszkaniu, bo stworzymy funkcję taką podstawową. Nie wiem, czy kojarzycie, jest teraz sporo na rynku takich gotowych projektów, domów, gotowych projektów, no w mieszkań w sumie też, bo mieszkania kupuje się już też gotowe z jakimś tam planem od dewelopera. Ja ostatnio trafiłam na takie mieszkanie, że złapałam się za głowę, kto to zaprojektował. Kompletnie bezsensowne korytarze, kompletnie bezsensowne wielkości. Kuchnia wielkości łazienki, łazienka wielkości salonu, salon wielkości łazienki. I patrzę się na to i zastanawiam się, po co projektować. Słuchajcie, naprawdę zastanawiam się, po co projektować. No bo jeżeli projekt ma wyglądać tak, to faktycznie nie warto. I się nie dziwię, że czasami widzę komentarze złośliwe albo widzę komentarze z hejtem. No bo zgodzę się z wami, że żeby coś takiego zrobić, to co widziałam ostatnio, no to faktycznie nie warto projektować. Bo projektować trzeba po pierwsze dla osoby, dla której się projektuje. Po drugie, jeżeli nie ma tej osoby, to należy to projektować z takim ogólnym podejściem, czyli z takimi ogólnymi zasadami w projektowaniu i z takim spojrzeniem na funkcję, jak na taką funkcję, która faktycznie ma coś znaczyć, a nie tylko być na rysunku. Takim bardzo częstym błędem w mieszkaniach, właściwie to nie jest błąd, bo ja wiem, co tam się dzieje, tylko to jest po prostu chęć deweloperów do zrobienia na przykład z dwupokojowego mieszkania trzypokojowego albo z jednopokojowego dwupokojowego na przykład. I bardzo często widzę, zapraszam serdecznie na mój film a propos deweloperów, bo tam jest też napisane, jak deweloperzy czy biura, które sprzedają mieszkania, najzwyczajniej w świecie oszukują klientów. I to też ma z tym związek, bo znowu ostatnio zaczęłam coraz częściej dostawać mieszkania, które faktycznie są bezsensowne i jeszcze do tego oszukane, bo na przykład kanapa, która jest malutka na rzeczywistości, czyli ma na przykład 1,90 m, jest narysowana jak trzyosobowa, czyli są zeskalowane te meble na tym projekcie.
Wiecie, tak, to jest wtedy, ja to wtedy was rozumiem. I wtedy może bym nie hejtowała nikogo, ale była bardzo zdenerwowana na sytuację, bo jeżeli wydajemy ogromne pieniądze na mieszkanie, a potem mamy taki kawałek, wyrywek, którego prawie się nie da zaprojektować, no to też byłabym zła. I właśnie po to się projektuje, żeby takich sytuacji nie było. Żeby to, co jest zaprojektowane, działało, żeby funkcja, żeby skala, żeby to, do czego ma służyć dany pokój, też działało. Czyli na przykład ostatnio zadzwonił do mnie klient i wysłał mi rzut, na którym salon był mniejszy od korytarza. Miał niecałe 2 metry szerokości. Nie po to się projektuje. Nie po to. Projektuje się po to, żeby człowiek, który mieszka w takim mieszkaniu, odnajdował się w jego funkcji, żeby odnajdował się w jego skali, żeby mógł tam najzwyczajniej w świecie żyć. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba, mimo moich emocji. Mam nadzieję, że zostawicie komentarz, po co projektować Waszym zdaniem i czy ten film w jakiś sposób Was zainspirował. I tak na koniec chciałabym powiedzieć, żebyście usiedli spokojnie po tym filmie, takie 2-3 minuty i zastanowili się, jak wy mieszkacie, jak to jest u was. Czy mieszkacie w mieszkaniu, które ma kolory odpowiednio do was dobrane? Czy mieszkacie w mieszkaniu, w którym w przedpokoju non-stop się o coś uderzacie? Czy lubicie swoją kanapę? Czy dobrze się czujecie w tym domu, czy ciągle chcecie z niego uciekać? Zastanówcie się, czy się wam tam dobrze żyje, bo jesteście warci tego, żeby wam się tam dobrze żyło. Mam nadzieję, że spodoba wam się film. Jak tak, to kciuki w górę. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentowania. Zostawcie mi swoje refleksje na temat, po co projektować. A tymczasem do zobaczenia.